Kochani, dzisiaj nagrywam dla Was w dniu 18 już chyba, właśnie z mojego ogródka. Dzisiaj nie kropi, aczkolwiek na pewno będziecie słyszeć ptaszki, szczekanie psów i przelatujące samochody. Nieistotne. Dzisiaj sobie siedzę w ogródku i robię zdjęcia naszym ptaszkom, które tutaj mają karmnik i codziennie przylatują karmić swoje młode. Także na koniec Wam pokażę, jakie fajne zdjęcie mi się udało zrobić. A w międzyczasie wrócę jeszcze do tematu oczyszczania wątroby i oczyszczania organizmu i w ogóle zdrowego stylu życia. Bo właśnie skąd się u mnie wziął ten pomysł na oczyszczanie organizmu, taki zupełnie naturalny, zdrowy sposób. Otóż nie było to takie oczywiste i proste. Zawsze mi się wydawało, że jestem bardzo zdrowa i prowadzę zdrowy styl życia. A to się okazało, że moja praca przez kilka lat to był taki stres dla mojego organizmu, którego sobie zupełnie nie uświadamiałam. Zupełnie nie słuchałam swojego ciała. Otóż to był hałas, to było głośne, głośne środowisko pracy, to były krótkie terminy, to była wielozadaniowość i ciągle wracałam do domu gdzieś tam zmęczona, może nie ciągle, ale bardzo często mi się zdarzało wracać do domu zmęczoną i nadal sobie nie zdawałam sprawy, że to jest stres dla mojego organizmu. Aż do momentu, kiedy moje ciało zupełnie odmówiło mi posłuszeństwa. To było jakby ktoś wcisnął jakiś przycisk na autopilocie i powiedział stop, dalej nie pójdziesz, dalej nie dasz kroku. I wtedy musiałam się zastanowić, co jest dla mnie ważne i co tutaj się w ogóle wydarzyło. I muszę Wam powiedzieć, że jestem niezmiernie wdzięczna za to, że właściwie to się wydarzyło, bo uświadomiło mi właśnie, co jest dla mnie ważne i co ja muszę właściwie zrobić, żeby zdrowo żyć. I co jeszcze zrobiłam po drodze? Okazało się, że zrobiłam test na nietolerancje pokarmowe i <laughs> cała masa nietolerancji wyszła, przy czym zupełnie się tego nie spodziewałam. A zatem od stycznia tego roku odstawiłam wiele, wiele produktów typu cukier, pszenica, nabiał, także wszystkie ciasta, gluten, no i wiele, wiele jeszcze innych. Ale nie tak, że wyeliminowałam to i moja dieta była zupełnie ograniczona. Nie, wprowadziłam inne produkty, tak żeby ten balans był, bo dla mnie zbalansowane życie w każdej dziedzinie jest bardzo istotne. To była jedna rzecz. I drugą rzeczą, którą wprowadziłam, to postanowiłam wprowadzić aktywność fizyczną codziennie. Także zaczęłam od wyzwania z Ewą Chodakowską, gdzie też <laughs> jedną z tych rzeczy, którą robię, jest mierzenie, ważenie się co miesiąc i właśnie dzisiaj też to robiłam, za chwileczkę do tego wrócę.
Potem wprowadziłam sobie jeszcze właśnie bieganie, ponieważ będę brała udział w tym minimaratonie, jazdę na rowerze, szybkie spacery, jeśli nie mam czasu na jakieś dłuższe ćwiczenie. Także codziennie coś robię, żeby pobudzić mój organizm. I co się okazało? Chcę się z Wami podzielić tym, co mi ten taki zdrowy styl życia daje, by przede wszystkim moje ciało było zdrowe, bo jak wiecie, w zdrowym ciele zdrowy duch. I dzięki temu mogę osiągać rezultaty takie, jakie chcę. Otóż zdobywam cały czas wiedzę na temat, jak funkcjonuje moje ciało. Zdobywam wiedzę na temat, jak się odżywiać, ale przede wszystkim jak odżywiać moje komórki, które dają mi energię, które jest moim paliwem. Co jeszcze? Pomimo wyeliminowania tych produktów, o których mówiłam, cały czas wprowadzam jakieś nowe i szukam nowych produktów, szukam nowych smaków, które zbalansują tą moją dietę. Odżywiam się regularnie, by utrzymać ten poziom glukozy we krwi na stałym poziomie i dzięki temu całą gospodarkę hormonalną, co powoduje, że cały czas mogę się cieszyć taką samą energią. Co jeszcze? Jem oczywiście powoli, na spokojnie, bez żadnych emocji, bez żadnego zdenerwowania i też właśnie cieszę się takimi prostymi smakami i w ogóle je zauważam. I oczywiście oczyszczam regularnie organizm, nie tylko wątrobę, ale też cały organizm, ponieważ ta ilość toksyn, ta ilość też stresu, to wszystko, żeby to wszystko ze mnie zeszło i żeby organizm się regenerował. No i oczywiście aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna codzienna, tak jak już wspominałam. I co zyskałam dzięki temu? Przede wszystkim energię, niesamowitą energię do działania, też bardzo dobre samopoczucie i przede wszystkim lepszą wiedzę o sobie, o tym, jak sobą zarządzać i o tym, w jaki sposób mogę dokonywać dobrych dla siebie i zgodnych ze sobą wyborów. A co straciłam? Straciłam 12 kilogramów. <laughs> Otóż właśnie ważyłam się i mierzyłam dzisiaj i okazało się, że przez ostatnie 12 miesięcy, od kiedy zaczęłam właściwie cały ten proces i oczyszczania organizmu i tego zdrowego stylu życia, ubyło mnie 12 kilogramów. Nie mówię, że jest to moim celem, bo wcale nie jest. To jest tak jakby skutek uboczny tego wszystkiego, co robię, ale Ale pokazuje to, że też można gdzieś tam ten zbędny tłuszczyk zgubić i to jest też bardzo fajne dla mnie. Także kochani, znajdźcie swój sposób na utrzymanie zdrowego ciała. Poszukujcie cały czas wiedzy na swój temat i na temat, w jaki sposób się odżywiać, bo w dzisiejszych czasach nie jest to oczywiste. Mamy całą masę produktów, całą masę rzeczy, które jest nastawione na marketing, na sprzedaż, niekoniecznie dobra dla nas. I takich dobrych wyborów Wam życzę, żebyście znaleźli coś swojego i żebyście cieszyli się swoim ciałem, a dzięki temu swoim życiem. Do usłyszenia jutro, kochani. Pa!